La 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 la. Ach, uwielbiam niezapominajki, smerforumianki i smerforóżyczki. O, co to? Och, jaka śliczna mała myszka. O, zaczekaj, wracaj, nie zrobię ci krzywdy. Ojej, jesteś chora. Nie martw się, myszko, zaopiekuję się tobą. Papa Smerf będzie wiedział, jak ci pomóc.
Ojej, Smerfetko, ta myszka kiepsko wygląda.
Papa Smerf będzie wiedział, co robić. Ciamajdo, możesz go zawołać?
Jasne, Smerfetko.
Och, papo Smerfie, znalazłam chorą myszkę. Pomożesz jej?
Cóż, zobaczę, co się da zrobić, Smerfetko. Nie wiem, co jej dolega, ale przygotuję rosół ziołowy, na pewno nie zaszkodzi.
Och, dziękuję, papo Smerfie. Zjedz troszkę rosołku, myszko. Poczujesz się o wiele lepiej. Śpij, mała myszko, oczka swe zmruż, a gdy się obudzisz, będziesz zdrowa już. Och, taka jestem zmęczona. O, widzę, że czujesz się lepiej. <laughs> Ale śmiesznie popiskujesz. Chyba cię nazwę Piskusia. <laughs>
Masz, mała! Aport!
Ach, Piskusiu, jesteś cudowny.
Może jest głodna? Masz, malutka. Hej, Piskusia, lepiej weź moją!
Jak ci nie wstyd, te smerfojagody są zgniłe.
Ale w naturalny sposób i ja takie lubię.
Och, nie chluj, taki jesteś, taki nie chluj. Och, chodź, Piskusiu, idziemy.
Gałązka ostu, kłącze perzu, a może korzeń dębu? Nie pamiętam już, kiedy ostatnio smerfowałem ten eliksir. A może jednak korzeń dębu?
Och, papo Smerfie, papo Smerfie.
A, Smerfetko, widzę, że twoja myszka czuje się lepiej.
Wyzdrowiała dzięki rosołowi.
Sądzę, że bardziej niż rosół pomogła jej twoja miłość i opieka. Ma już jakieś imię?
Nazwałam ją Piskusia.
Och, papo Smerfie, czy mogę ją zatrzymać?
Cóż, to powinien być jej wybór. Najpierw pozwól jej wrócić do lasu, a może zostawiła tam rodzinę?
A wiesz, chyba masz rację, papo Smerfie. Czujesz się już lepiej, Piskusiu? Jeśli chcesz, możesz wracać do domu. O. Żegnaj, Piskusiu.
Nie cierpię pożegnań.
Nie przejmuj się, Smerfetko. Piskusia ma na pewno w lesie bardzo miły domek.
No, będzie dobrze. Och, Piskusiu. Wróciłaś. <laughs> Papo Smerfie, papo Smerfie, Piskusia chce zostać ze mną.
Cóż, wygląda na to, że masz swoje zwierzątko.
La, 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 la.
Cześć, Smerfetko. Zrobiłem dla Piskusi śliczny mysi domek.
Ach, Pracusiu, jakiś ty miły.
Zrobiłem dla Piskusi mysie babeczki, Smerfetko.
Dzięki, Łasuchu.
Przyniosłem dla Piskusi trochę moich najlepszych śmieci.
O, dziękuję. Niechluju, połóż je tam, trochę dalej. A.
Gałązka piżmowego mchu, liść octu i ostatni ważny składnik – korzeń dębu. O, działa! A teraz niech sobie eliksir smerfuje do rana.
Piskusiu, co się stało? Och, na Smerfa! Laboratorium! Papo Smerfie, papo Smerfie!
Smerfetko, co się dzieje?
Och, papo Smerfie, twoje laboratorium płonie! Szybko, dzwońmy na alarm!
Och!
Pożar! W laboratorium pożar! Pożar!
Pożar! Pożar! Co za potworność!
Kto powiedział potworność?
Ciamajdo, smerfuj wąż do mnie!
Tak, już się robi.
Ja się tym zajmę, Ciamajdo, ha?
Moje księgi z przepisami są bezpieczne i żaden smerf nie ucierpiał. Dzięki tobie, Smerfetko.
Nie, papo Smerfie, dzięki Piskusi. To ona jest bohaterką.
Oczywiście.
Piskusiu, Piskusiu, och, papo Smerfie, papo Smerfie, papo Smerfie.
Co się stało, kochana?
Och, szybko zobacz! Ach!
Ojej, coś się chyba stało Piskusi.
Jest chora, nie mogę jej obudzić, zrób coś!
Przykro mi, Smerfetko, ale Piskusia nie żyje.
Nie żyje? Och, niemożliwe, papo Smerfie. Och, proszę, Piskusiu, obudź się, słyszysz?
Nie cierpię smutku.
Obudź się.
Tak mi przykro, Smerfetko. Teraz minutą ciszy pożegnamy naszą kochaną Piskusię.
Och, papo Smerfie, to takie niesprawiedliwe.
Choć czasem wydaje się to niesprawiedliwe, ale takie są prawa natury. Wszystkie żywe istoty czeka kiedyś śmierć. Każdy kwiat, każdy owad, każde stworzenie musi umrzeć, bo śmierć jest częścią życia.
Nie chcę tego słuchać. Życie jest okropne i już nigdy nikogo nie pokocham.
Papo Smerfie, ale się przejęła.
Wkrótce dojdzie do siebie, osiłku. Potrzebuje teraz czasu i trochę samotności. Smerfnę, łasuchu.
Tak jest, papo Smerfie. Oby Smerfetka tak myślała. Już 2 dni nie smerfnęła ani odrobiny.
Chyba do niej zajrzę. Smerfetko, zjedz coś, kochana.
Tak, przygotowałem ci smerfne śniadanie.
Lepiej porozmawiam z nią jak smerf ze smerfem. Smerfetko, musisz już skończyć. Cisza! Chcę wam powiedzieć, smerfy, że smerfetka odeszła. Zostawiła liścik. Posłuchajcie. Kiedy umarła moja Piskusia, nie mogę już dłużej żyć we wiosce.
Boję się, że pewnego dnia któryś z was umrze, a takiej straty ja nie przeżyję. Kiedy znajdziecie ten list, będę bardzo daleko stąd.
Mam obawy, że smerfetka chce uciec od życia. Trzeba ją znaleźć i to szybko.
Więc na co czekamy? Smerfujmy w drogę!
Tak,
Szybko, szybko! Ślad smerfetki, papo Smerfie, prowadzi tam, na górę.
A niech mnie smerf, to przecież góra mgieł.
O, jestem zmarznięta i nieszczęśliwa. O, Piskusia! To nie Piskusia, ona... Nie. Och, jesteś miła. Ja... Nieważne, nie chcę mieć żadnych przyjaciół. Z nimi są tylko kłopoty. O nie! Biedna wiewióreczka! Uciekaj stąd szybko, malutka! Jastrzębiu, zostaw ją w spokoju! Słyszysz? Odczep się od nas! Au! Na pomoc! Ratunku!
Co się stało, tropicielu?
Chyba ktoś wzywał pomocy.
O nie! Na pomoc! Ratunku! A!
Już idę, Smerfetko!
A!
O.
Tropiciel!
Uwaga! Wszyscy razem! I raz, i dwa, i trzy!
Przysmerfowaliśmy na czas, prawda?
Dziękuję, babo Smerfie! Tak bardzo was kocham! Cieszę się, że jestem z wami!
I my też cię kochamy.
Wciąż tęsknię za tobą i zawsze będę o tobie pamiętać, ale muszę żyć dalej.
Smerfetko, przyniosłem ci prezent z okazji powrotu. <laughs>
Dziękuję, Zgrywusie.
Ja otworzę, Smerfetko.
Och, mała myszka. Och, śliczna. Dziękuję, bardzo wam dziękuję.